Hej, to Demur i witam was w kolejnym materiale z Chivalry Medieval Warfare. No i słuchajcie, wreszcie udało się tak naprawdę od zera zapełnić całkowicie serwer w trybie Króla Wzgórza. Także w tym materiale e, zobaczycie dwie rozgrywki z tego trybu, po środku, na początku i na końcu. E, po środku tego filmu będzie trochę inny tryb, ale myślę, że i tak wam się powinno spodobać, bo naprawdę było bardzo fajnie. Graliśmy razem z widzami na streamie, rozmawialiśmy na TeamSpeaku. E, także zobaczycie teraz ten tryb w pełnej okazałości, wreszcie się udało. E, I oczywiście zostawiam też link w, opis, w, link, w opisie, link do wyprzedaży na G dwa, która trwa jeszcze kilka godzin, także serdecznie polecam rzucić sobie okiem. No i cóż, zapraszam was już teraz na materiał, bawcie się dobrze. Co tu się dzieje, słuchajcie?
Chłe, chłe.
Wzięli się, rzucili dwóch na jednego.
A, to jest ten... No, to jest... Kurde, to utrzymanie tego punktu dokładnie. No Wik! Odwróć się za siebie, co?
Oj, brawo! Jakie to oszustwo było!
To <laughs> było piękne, co?
Nie.
Przyznaj, że to było piękne.
Nie było.
Było piękne, to było jak kurde, to był teamplay.
Nie.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Dobra, yy, aha, jest porówno, jeszcze
Ja przy was na
A
Daniko się dołączył.
pięć.
czerwoni to wy jesteście.
Jezu!
Kurde.
Myślę, myślałem, że tylko ja mam czasami takie problemy, ale jak widać nie.
Nowi, oszczędź.
No nie, Nowik, nie, no ja, ja przepraszam, to były żarty tylko takie.
No, no, żarty, chodź żarcie.
Ej, czemu, czemu wy się zabijecie między sobą? Znaczy jakby to była drużyna niebieska, to bym nie miał nic przeciwko, ale, ale nie jest niebieska. Okej, widzę, że Skorni, Skori już tutaj się rehabilituje. No nie, no kurde, proszę.
No właśnie zginął.
Nowik porobiony, no to było piękne.
Adama.
Jakie to jest w ogóle oszustwo? Chodźcie na duela, kozaki.
Ale na duelu też przegrałeś ostatnio.
I wygrałem przecież na koniec streama.
O kurde.
Nie pamiętasz?
No ale jedną walkę, nie?
Przecież cię zmasakrowałem pod koniec streama, proszę cię.
Jakby. No było dwa jeden, nie? Ale to była jedna gra, ale kurde, tak to przegrywałeś, no.
No to ja cię wyzywam, ale to nie tutaj, bo cię tu wspomogą.
Nie chcesz na streamie i przy świadkach, rozumiem, tak?
Adama.
Uuu, przy streamie, ale na, na duelu.
To tutaj zrobimy sobie duela, kurde, później.
No, Rutherford mi wchodzi.
Ewentualnie następnym razem pójdziemy na duela.
No pewnie. To będzie...
Poćwiczysz sobie, kappa.
O, ty sobie poćwiczysz.
Kurde. A Lili, ładnie, ładnie szło w sumie, naprawdę. Jeden cios i byłbym martwy normalnie.
Uwaga, biegnij.
I kilof idzie w ruch.
Ej, nie jestem pewien, jak tutaj utrzymywanie tego punktu wygląda, bo teoretycznie to był znacznik, a teraz już go nie ma, także nie wiem, jak to działa.
Aj.
Ej, chyba jakieś e, osoby z zewnątrz się zaczynają dołączać i serwer chyba faktycznie zaczyna żyć.
No kurde, jak?
Dragonflyer.
Wow! Przepraszam, Daniko.
Kurde, jak mnie załatwił.
Przepraszam.
pięćdziesiąt punktów mamy.
Cześć, Rutherford. O Jezu, swojego bym zabił.
Dzięki temu.
Przepraszam. Cześć, Borek.
Spoko, spoko. A, spokojnie.
No witaj, witaj.
No nie, no jakim cudem to ci nie...
I trochę, o, poszło.
Ej, no jak to ci nie zadziało?
Całkiem ładnie poszło nawet.
No nie, no weź.
Aj, za szybko.
Kurde, jak mnie Skori załatwił.
Hehehe.
Jeszcze sekundę do respawnu. Ja o, dziw o dziwo gram kimś innym niż yy, strażą. Czy tym Vanguardem całym.
Ciekawe, jakby to wyglądało, jakby wszyscy się naparzali na pięści tutaj.
Co? Źle by to <laughs> wyglądało chyba.
To...
Jezus Maria, czemu wy... Nie no, kurde. No, no wiesz co, Nowik, ty chciałeś pojedynek, nie, a we dwóch atakujecie
Panowie, bez tego, bez przewagi to nie ma sensu
No, a ty
mnie.
tutaj wchodzić w ogóle.
zrobiłeś to dwa razy, to jest po prostu zemsta.
Jezus Maria, jaki wysyp.
O, podrapał mnie po pleckach.
Komuś rękę wziął.
Oho, honorowych pojedynków tutaj nie ma, widzę, z miecznikami.
No nie! No nie! Daj mi się rozkręcić, nie? Wolę nie. Wolę nie dawać się nikomu rozkręcić.
A
No, nie poszło.
E, nie widzę na razie też punkt.
Demo, idziemy jeden na jeden?
Aha, dobra, są.
Albo gdzieś?
Wiesz co, no nie wiem, czy tutaj nam nikt nie przeszkodzi.
Mam mało życia i tak to możesz mnie załatwić szybko.
No nie, to nie ma sensu chyba teraz, wiesz? Jak masz mało życia, to w ogóle.
Dobra. Ła.
Tu już widzę, że też są chyba osoby jakieś z zewnątrz się dołączyły, bo rozruszaliśmy serwer. Ej, te punkty, które się zdobywa za utrzymywanie, to trochę mogły być jakoś bardziej widoczne, a nie, że musisz, wiesz, tab robić co chwilę, nie?
nie, no nie. Podejdź.
Uuu,
U, jeszcze byłoby tak ściek.
bolesne.
Auć. Za demo.
Tak, później, później gramy w Horror Layers of Fear, no po prostu nie mogę się doczekać tego.
A czy tylko mi zlagowało grę?
Ale lagi.
Co zlogowało?
Grę zlagowało.
No tak przez chwilkę.
Eee, chyba tak.
<laughs> O, swojego przez przypadek zrobiłem.
Chyba tak. Chociaż nie, bo ja przez chwilę nie żyłem, więc może...
O, dobra.
Może nie doświadczyłem tego.
W ogóle kurde, mam zero życia. Jeszcze mnie Demiko załatwił, spoko.
Czemu bijecie swoich ludzie?
Sorry. Spoko. Nie, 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 spoko, dzięki, jest git.
Co tam za różnica? Kill to kill, nie?
Akurat miałem zero życia, więc tam wiesz.
No kurde. Dobra. Ej, nie mogę klasy zmienić.
Ała!
Serio?
To jest lag chyba serwera, wiesz? Bo ja mam cały czas.
Aha, okej. Okej, też nie mogę zmienić klasy.
Jedną osobę latającą.
O kurde.
Znaczy kille normalnie wchodzą z tego co widzę, tylko... Dlaczego u was jest dwóch więcej?
Wydaje ci się.
Jedno.
Pewnie dlatego wygrywacie, cwaniaki.
Eee, co ty wydaje ci się?
Chodź ktoś do nas, no ej, no wiecie
Ja
Nie,
co.
opuszczam, ja opuszczę grę i wbiję
Borek!
O, ja wygrałem?
jeszcze raz.
Kurde, taka gra, nie?
Wow. Niemożliwe.
Uuu, ale komuś rozkwasiłem twarz pięścią.
Oj, demo, demo.
Wiecie co, no czterech na sześciu.
Nawet na pięści mi nie załatwisz.
Chodźcie na duela.
Nieładnie, nie? Nieładnie. Nie, wiesz co, no jak ten tryb w końcu działa, to fajnie byłoby się na nim trochę pobawić. No to na duela też pójdziemy.
W sumie zgadza się.
No. Następnym razem możemy pójść na to. Jezu, cztery na osiem, jak to w ogóle masakra.
<laughs>
Ładnie, poszło ładnie. Nie można narzekać.
No. Dobra, kto, kto był najlepszy w ogóle? Tak, żeby te osoby rozdzielić na tych drużynach.
Borek.
Jezu, <laughs> znowu, o tak, na trzech będzie.
Jesus.
Tak, najlepiej.
Ej, czekajcie, jak to jest zmienić tą...
Nie, spoko. Chwilę, bo ja jestem w drużynie Dema.
M albo N? N.
Ja tak nie chcę.
M jest klasa.
Nie, N to jest klasa.
Teraz w końcu działa.
A nie, bo to jest free for all?
To jest nie, to jest drużynowe.
A to dla każdego, no?
Tak, to jest free for all.
To jest free for all.
Okej, no to...
Włączyło.
Aha!
Nie wiem, zmieniło się. Można by spróbować vote'a zrobić znowu.
I nie ma to jak kradnięcie potem killi.
No wiesz, no element tego trybu, nie?
<laughs> Co tu się stało?
Kurde.
Kurde, właśnie a propos kradnięcia.
Za mała mapa jest na takie ten.
No, no, trochę mała, jak na tyle osób.
A zmieńmy mapę.
Trochę chaos jest, nie? No taki delikatny. No możemy zmienić. No, możecie jakiegoś wołta zrobić, bo tam na ruiny nie zagłosowałem, bo to myślałem, że jest
To jest
Kurde.
O, coś poszło.
y, przejęcie jeszcze chyba. Nareszcie jakaś nieskrępowana naparzanka. No! Jak widać, Crossy tak trochę ją upuściliśmy.
Dawajcie wszyscy na pięści. Będzie śmiesznie.
Szybko zniknęło. Jezu, nie!
Dobra, to wy na pięści, ja wezmę broń.
No możemy tak, no.
To było okej, okej, no to ja też mogę na broń.
Demo, gdzie jesteś?
Y, ja jestem w, w, na dachu.
W czerwonych jest.
Ja jestem w czerwonym.
Dobra, to ja lecę do niemieckiego.
O.
Chodźcie do niebieskich, demo jest czerwonych. No, teraz jest jeden więcej u was, więc będzie porówno teraz.
Dokładnie. To jest w ogóle potyczka drużynowa, a nie król wzgórza.
Halo, co ja jestem minus dwóch graczy?
Czy to jest to?
Ja jestem minus dwóch od razu?
Chodźcie, słabiaki.
Dawajcie na pięści.
Rutherford.
Ale co, na pięści?
To, to, powie, to powiedz, gdzie jesteś, Nowik.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest team.
To się rozprawimy.
Uuu, właśnie Demur. Chodź. E, idziemy, będziemy się bić w rzece. Co ty na to? Na, na dole.
Jest.
Brzmi jak dobry plan. Ej, ale widzę, że tryb
Ja mam tylko takie.
Aha.
O, poszedł.
gry to jest potyczka drużynowa cały czas, więc chyba tutaj nie zmienię.
O, drużynowe, no.
Kurde, ktoś tam widzę się nie stosuje do reguł Skorii, ale on chyba nawet nie jest od nas.
No, pewnie nie. Nie, Skory jest od nas.
Jest? No to się nie stosuje do reguł gry.
No.
Dobra, czekam na bardu.
Demo, czekam na ciebie, czekam na ciebie w rzeczce.
No nieładnie. Ja też jestem w rzeczce.
To chodź tutaj pod koniec tam.
A, ty tam jesteś. Ale ty na pięści?
Chodź.
Czy na broń?
Nie, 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 normalnie jest.
Dobra.
No, no, dobra, chodź, chodź.
Ej, Rutherford też chce mnie zabić. Help me.
Rutherford, zostaw Dema, to jest ten, teraz taka honorowa...
Wszyscy na Dema.
Dobra, musimy go zabić, żeby... Ej, o kurde!
Daniko jest niehonorowy.
No, Daniko był zdrajcą w Darkest Dungeon, więc wiesz, nie?
No jak Daniko mnie zabił ostatnio. Nie chcę tam nic upominać nikomu, ale wiesz. No.
Nie, Nowik, nie stresuj. O kurde. No nie, Lili mnie zabiła. Wiesz, nie stresuj się, Nowik, że tutaj tam z pięciu naszych biega, nie? Ty...
No ja wiem, to to spokojnie.
Dzięki, Nowik, dzięki.
Nikt cię nie zaatakuje, zaufaj mi.
Ła, nie, dobra, Nowik jest spokój. Nie.
Nikt się na siebie nie rzuci.
Nie.
Nie ma spokoju.
<laughs> Nie.
Jest tylko Nowik.
Nie ma spokoju, jest tylko Nowik, mówisz.
Tak.
Tak.
End only. A, sorry.
Dobra, to się pobawimy.
Z drogi.
O kurde, jaki skill. Jezus Maria, jak ja was zabiję tutaj.
Uuu,
Nie, to...
Demo, co ty wyprawiasz?
Nie! Ty, ja, blok ja blokowałem dwa, trzy ataki naraz, nie?
<laughs> No ale z pięści ci ścisnął. Nie wiem, czy działa blok na pięści.
Dobra, na pięści idziemy.
Nie, na pięści nie da, nie ma bloku.
Wszyscy na pięści.
Gdzie są czerwoni, bo nikogo nie widzę.
Nie, no żadne pięści, ja mam miecz.
<laughs> No ale co to było?
O.
<laughs>
No kurde.
Jezu.
Czerwoni się wszyscy chowają, czy jak?
Nie. Ty gościu wraca z tym mieczem.
Ale będzie.
I jeszcze mnie ścisnął.
To nie są pięści!
Halo, Nowik.
No bo nie mogłem się ruszyć.
Chciałeś bronią, to masz.
<laughs> Wezmę estoka.
Jak to się riposter?
Będzie lepiej. <laughs>
Ale jest, kurde! No nie wierzę w to.
Chodźmy potem na... Zrobimy głosowanie tego Króla Wzgórza jeszcze, co?
O kurde, ale mnie głowę rozwalił.
Nie. Była moja głowa.
O, jest.
Dobra, chyba łucznik idzie w ruch.
No nie mów, że łucznik naprawdę.
Ohoho.
Ja, wzi- ja wziąłem.
Ale łucznik na pięści.
Ale podwrótkowe. No nie! Nowik! To nie są pięści!
Sabotaż!
Nie ma pięści, jest tylko na...
No prawie, że pięść, to była taka metalowa pięść.
To było przedłużenie pięści, tak?
O, o, dokładnie, no.
To jest właśnie przedłużenie. To ja mam, ja mam po prostu
To ładne pięści nowi.
To ja, to ja wezmę
Co
takiego
teraz tako, takie trzymetrowe przedłużenie
za...
Demo, ty się
pięści.
W ogóle to jest właśnie jakiś łucznik od was.
śmiejesz, a to jest choroba genetyczna. Taka właśnie, że masz miecz zamiast ręki i to jest choroba, ty się śmiejesz.
Ja mogę ci pomóc z pozbyciem się tego.
Uuu. Widzę cię.
Kurde, trzech na mnie idzie, czterech! Jezu, wy się sami pozabijacie tutaj chyba zaraz.
No, czemu ja ich układać nie mogę, no?
Co to się działo?
Jak się w ogóle ten robi te uniki na...
Uuu. Cisnął mnie. V. Ja to sobie ustawiłem pod V.
Tak, tak, V i dajesz kierunek normalnie.
A, okej.
Ale tylko na tej jednej klasie, nie? Na tym lekko, lekko zbrojnym.
Ale czekaj, pod V mam kopnięcie.
No to musisz, ja to sobie zmieniłem w opcjach.
Chyba domyślnie jest pod V, a pod F jest kopnięcie, no dokładnie. Co tu się stało?
Coś mi rozwalił głowę pięścią.
Nowik! Nowik, bo się pogniewamy. Ła. Kleinem mnie zabił jakiś, no kurde. Na jaką grę najmocniej czekasz? Ja mam ogromny hype na For Honor, a przed wyjściem mają być dwie bety. Jeszcze dwie bety? No ja powiem ci szczerze, że For Honor to jest jedna z tych gier, na które najbardziej czekam. Też grałem w tą pierwszą alfę jeszcze. I była mega, powiem ci, Espada.
Demo, ale na pięści, na pięści.
Wiesz co, sorry, miałem to już ustawione, bo Nowika chciałem zamordować, tak.
Dobra.
<laughs>
Także na For Honor bardzo czekam.
O kurczę. Ale teraz
Walentynki wychodzi.
For Honor to też trzeba kupić, no.
lagi, wow, wow, wow.
No Nowik!
Aha.
<laughs>
Czekaj, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Honorowo. Odetnę mu głowę i
Aj,
To ja ci zrobię plecy, demo.
walczymy. Czekaj, tylko go zabiję.
Boże, jak to wygląda wszystko. Jej, szósty poziom.
Nowik! Poprawiłeś się od ostatniego czasu.
Prawda?
Ale mam niespodziankę.
A ja mam ścianę.
Kurde. Ono tutaj. No chodź, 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 chodź. Bo się zmęczyłem, nie mogę się bronić. Wykorzystaj to.
Dawajcie solo do rzeczki. Kto jest tak odważny?
Kurde, w ścianę trafiłem.
Ale nie z bronią.
No nie, nie! Staminy nie miałem! No nie! No nie!
Ale go
Zmęczyłeś się?
Dobra, to wszystko koniec tych twoich pojedynków, nie?
załatwiłeś. Ła.
Ja teraz, kurde, biorę pięści ci.
Bo przegrałeś.
I po głowie.
Mm-mm.
No nie.
Nie no.
Wiesz co, ja chyba nie mam tych D L C do mm, Chivalry nawet. Kurde, co to za respawn był dziki? No Wik.
Ja tu stoję cały czas.
Somebody help!
A mnie zrespiło na tobie! Ja nie wiem dlaczego.
No i Raven to widzę, że tutaj tak średnio honorowo walczy.
I znowu to.
Średnio honorowo. O, jakie kurcze tutaj widzę. Eufemizmy się pojawiają.
No nawet się nie przywita, ani nic, tak
No. Eee...
Coś ci słabo dzisiaj idzie.
jakoś na sucho.
Cześć Randias, witam serdecznie. Coś mi słabo idzie, no.
Łucznik.
Ja pierdzielę, zaskoczyłem gościowi na głowę, dostał dwa strzały i żyje.
Ło. A co to za łucznik?
Czy mnie znowu zrespiło obok ciebie? No nie wierzę.
Ja już się zabiłem, tam łucznik jest.
A, to... Tak, no ale jestem chyba w tym miejscu, tak.
I nie ma łucznika. O, demo!
Demo, a gdzie...
Poczekaj, poczekaj, dobra. To jeden na jeden. To taki...
No.
Czekajcie.
Czekaj, bo to jeszcze jakiś gościu jest, to trzeba go załatwić.
To ja, to ja nie bij! Kurwa!
Dobra, teraz można już.
No, na T S jest z nami.
No chciałem rozpocząć tak honorowo walkę i wziął mnie zabił.
Tylko wiesz, że... Czekaj, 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 czekaj. Niech mi się to życie zregeneruje troszeczkę.
No. Dobra, czekaj, to sobie tutaj jeszcze jednego załatwię. Albo on mnie załatwi.
Oho.
O, dobra, on mnie załatwi.
I masz jeszcze jednego. Masz Danicho tutaj, okej. To czekaj,
O,
Co ty robisz?
chodź do rzeki.
Lewo chodź.
uwaga, Nawik biegnie.
To chodź do rzeki.
No, na lewo.
Ja tutaj... Ja tu już idę.
Czy twoja prawa? Moja lewa.
Za... Dobra, widzę cię.
Nawik, chyba ci się spadło.
No spadłem, bo mnie zepchnąłeś. Mm, bo ci się spadło.
Nie ja.
O, widzę tam, o.
Dobra, to może tutaj będzie spokój.
Czekaj, chodź tędy. Żeby, żeby nas...
A nie, czekaj, bo leci.
Chodź tutaj, tu nas nikt nie zobaczy. Kurde, weź go zabij.
No właśnie wiem.
Dobra.
Dobra.
Oberwałeś czy nie? Jeszcze jeden. Ej, czemu mnie atakuje? Co tu się dzieje? Dobra,
No
Dobra,
pięknie.
naprawdę.
możemy teraz walczyć.
Masz full H P?
Co to?
Tak, jest cool.
Dobra. Co to się stało?
Ja się brałem! Ja szarżuję jednego mieczem, on mi jednego prostego wyprowadził, mi głowę rozkwasił.
Czekaj, bo jeszcze jeden z tyłu leci, ale hrabia. To on może da spokój. Mhm. Dobra, dajesz, walczymy osobno.
Ale nie widzia...
Przemiec.
widziałeś w ogóle jeszcze tego? Ten
Tak jak spadłem.
A to już walczymy.
taki roll w bok?
No, a, to, to, to weź mnie traf tym samym atakiem.
Nie, nie, dobra, spoko, spoko.
Nie no.
Dajesz.
Nowi.
Walczymy normalnie.
Dźgnij mnie. Nie bronię się.
Walczymy normalnie, nie ma, że nie.
No dobra. Jak wygrasz?
I tak cię pokonam. <laughs> Tak.
No właśnie. Może nie.
O, albo, może.
Łucznik! Łucznik! Zabiję go. Wiem, że jest z mojej drużyny, ale to jest łucznik.
O kurde.
No widzisz? I, prze- I nie mam satysfakcji teraz przez ciebie, nie?
Jednak szybszy.
Bo kurde, wygrałem przez to, że miałeś mniej życia. Chyba że ci się zregenerowało już trochę.
No, mówiłem końcówkę życia, dokładnie.
No.
Na pewno to była tego wina.
No nie! Hrabia, co to było? No kurde.
Uuu!
No nie.
Kto we mnie rzucił?
No nie, weź ty idź z takim czymś, kurde.
Ło, jakie kombo.
Dajcie spokój.
Zabijać hrabie...
O, widzę dama.
O Boże drogi, wszyscy na hrabiego widzę.
Wszyscy na dema tutaj widzę.
No kurde, z czterema walczę, z całym serwerem!
No.
No.
Nie, no łucznik idzie w ruch.
Czemu nasz mnie bije?
Tak jak jest, to być nie będzie.
Da, taki prosty zwód, od razu się cofnął, a i tak. A i tak śmierć.
O, dobra.
Fajnie to wygląda. Zbugował. A, a co się zbugowało?
No, wywaliło kogoś.
Nie, bo czytam z czatu, że, że zbugowało się coś.
No... Nowika wywaliło.
Nowik, jesteś na tejsie?
Nie wywaliło go.
R I P.
Demo, biegniesz sam na wszystkich, a my już nie gramy na pięści?
No, chyba się już skończyło.
Chyba nie. No, tak widzę, że kurczę, większość tak z mieczem biega.
Ja dam radę.
To tylko ja jestem z pięściami? To ładnie.
Ja też biegam z pięścią, więc spoko.
A ja tam z przyjacielską kuszą.
No, nie wierzę, przecież... Dźgałem już. Już dźgałem.
Aj.
<laughs> Nowik zasubował stary kanał. Nie, no dajcie spokój już Nowikowi biednemu. Ale tak było, to, to, to prawda.
A że co było? Co się stało?
Że jak y, tam w kwietniu zmieniałem kanał, no to Nowik dał suba, ale na tym poprzednim. Na Hitboxie, na starym kanale.
O. Aha. O Jezu.
<laughs> I tak mówił, że dał suba, a nic się nie pokazało. I tak...
<laughs>
Ej, ale, ale wiesz, Nowik, że jest ten nowy kanał, na którym teraz piszesz, a on... Aha.
No chyba. <laughs>
O, wygraliśmy.
Kurde.
Dlaczego mnie to nie dziwi?
cztery na dziesięć, ale asyst mam dwanaście, no to kurde, coś jednak o czymś to świadczy. No i zginąłem na sam koniec, nie?
Mam dwanaście asyst.
Na sam koniec zginąłem. Kurde, ale fajnie się grało, naprawdę fajnie się grało.